Witam Państwa w pierwszym odcinku serii Biblia bez cenzury, w której to będę obnażał hipokryzję i zakłamanie środowisk religijnych i naukowych na przykładzie Biblii. Jednak zanim przejdę do opowieści o Dawidzie i Goliacie, powiem kilka słów wstępu. Dla celów tego filmu nie jest istotne, w jaki sposób Biblia powstała. Nie ma znaczenia, czy dał ją Bóg, czy może Żydzi ją napisali, masoni, reptilianie, czy może kosmici, nie ma to żadnego znaczenia. Istotne jest tylko to, co autorytety duchowne i niektóre świeckie mówią nam na temat tego, co w Biblii jest napisane, w starciu z tym, gdy sami weźmiemy Biblię do ręki i sprawdzimy, czy rzeczywiście mają rację. Dodatkowo nie ma tutaj zastosowania również argument, że Biblii nie należy traktować dosłownie, ponieważ w takim wypadku należałoby dojść do wniosku, że Jezus Chrystus nigdy nie zmartwychwstał, do przykazań Bożych nie należy się stosować, a samego Boga nigdy nie było. Czyli tym samym rzeczywiście nie byłoby sensu czytać Biblii. Jednak około 2 miliardy ludzi na świecie traktuje Biblię na poważnie. I w taki sam sposób ja do niej podejdę, jednak jej treść będę analizował samodzielnie i podzielę się z Państwem moimi wnioskami. W filmie będę korzystał z najpopularniejszego wydania Biblii, to znaczy z Biblii Tysiąclecia. Pod filmem znajdziecie Państwo linki do internetowego wydania tej Biblii. Jednak ja sam korzystam głównie z wersji papierowej, wydanie trzecie, przekładu z oryginału. W chwili obecnej nie zauważyłem jednak żadnych różnic między tymi obydwoma wydaniami. Przechodząc do wątku głównego, czyli do przypowieści o Dawidzie i Goliacie, jak Państwo na pewno wiedzą, powszechnie przyjmuje się, że malutki Dawid, będąc jeszcze małym chłopcem, w pojedynku zabił olbrzyma Goliata. Na ten temat powstały niezliczone filmy. W telewizji pamiętam, że leciała seria opowieści czy przypowieści biblijne, które podtrzymywały tą wersję i jak każdy przecież wie z lekcji religii, tak właśnie było. W takim razie, jeżeli weźmiemy Biblię do ręki, na pewno znajdziemy potwierdzenie tej wersji. Opowieść o Dawidzie i Goliacie znajdziemy w pierwszej księdze Samuela, jednak ja zacznę od namaszczenia samego Dawida, w którym pada pewne stwierdzenie na temat jego dojrzałości i dużo osób traktuje je jako niepodważalne stwierdzenie, że Dawid był małym chłopcem. 16:11. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł, pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Czyli z tego krótkiego fragmentu wygląda, że Dawid jest określany jako najmniejszy syn Jessego. Jednak zaraz przy tym znajdziemy przypis, który wyjaśnia, że w tym kontekście najmniejszy oznacza, iż Dawid był najmłodszy z rodziny i mógł mieć około 20 lat. A to, że ktoś jest najmłodszy z rodziny, wcale nie oznacza, że jest on najmniejszy. Ja jestem najmłodszy z rodziny, a jestem największy. I znam sporo osób, u których ta prawidłowość występuje, że najmłodszy potomek w rodzinie góruje nad innymi wzrostem. Więc ten fragment w mojej ocenie wcale nie dowodzi, że Dawid był małej postury chłopcem. W dawnych czasach, aby chłopiec stał się mężczyzną, musiał mieć żonę i dzieci. W Indiach do dzisiaj praktykuje się taką tradycję, że jeżeli mężczyzna nie ma żony i dzieci, to przez rodziców traktowany jest jako dziecko. Taką relację przekazywał kiedyś w telewizji imigrant z Indii, który przeprowadził się do Polski. Ożenił się z Polką, ale mimo że nie mieli dzieci, to w Indiach traktowano go jak dziecko dalej. Sam Dawid w tym okresie nie był jeszcze żonaty, A pierwszą żonę pojął dopiero kilka lat później po zabiciu Goliata. Więc najprawdopodobniej właśnie z tego powodu był traktowany jako mały chłopiec, ponieważ nie miał jeszcze własnej rodziny. W Biblii nie znajdziemy precyzyjnego opisu postury samego Dawida, jednak znajdziemy takie informacje na temat Goliata. Pierwsza księga Samuela 17:4. Wtedy wystąpił z obozu filistyńskiego pewien harcownik imieniem Goliat, pochodzący z Gad, był wysoki na 6 łokci i 1 pięć. Na głowie miał hełm z brązu, ubrany zaś był w łuskowy pancerz z brązu o wadze 5000 syklów. Miał również na nogach nagolennice z brązu oraz brązowy zakrzywiony nóż w ręku. Drzewce włóczni jego były jak wał tkacki, a jej grot ważył 600 syklów żelaza. Poprzedzał go też giermek niosący tarczę. Tutaj zamieściłem zdjęcie wału tkackiego, żeby każdy mógł sobie wyobrazić, jakiej grubości był drzewiec włóczni Goliata. Podane są tam również jednostki miary, wzrostu i wagi. W opisie filmu zamieściłem linki do stron, na których są przeliczane starożytne miary, tak abyśmy mogli przeliczyć sobie to wszystko w dzisiejszych jednostkach. Jednak od razu muszę powiedzieć, że nikt nie jest pewny dokładnie, jakich miar używano w Biblii, czy były to miary egipskie, czy filistyńskie, czy chodzi o miary zwykłe, czy może o miary królewskie, które były zawsze trochę większe od miar zwykłych, dlatego może dochodzić tutaj do sporych różnic. W moich przykładach na żółto zaznaczone są te miary, które są powszechnie przyjęte jako właściwe. W ten sposób dowiadujemy się, że pancerz Goliata ważył 57 do 70 kg, grot włóczni prawie 7 kg, może nawet 8,5 kg. Skoro sam grot włóczni był taki ciężki, to w takim razie włócznia powinna ważyć dwukrotnie albo nawet trzykrotnie więcej. Tym samym włócznia Goliata ważyła 14, 21, a może nawet 25 kg. Napisane jest tam również, że Goliat miał tarczę, hełm, miecz i nagolenniki. Jednak nie jest podana ich dokładna waga i aby ich wagę oszacować, porównam uzbrojenie Goliata do uzbrojenia hoplity. Oczywiście ogólna waga ekwipunku hoplity różniła się w poszczególnych okresach, jednak średnio można powiedzieć, że było to około 30 kg. Największe różnice dotyczą samego pancerza, jednak tarcza zazwyczaj ważyła 8 kg, hełm 2, włócznia 2, miecz 1 kg i nagolenniki 1 kg. W ten sposób sam pancerz hoplity powinien ważyć około 17 kg. Teraz należy wyliczyć sobie współczynnik różnicy wielkości ekwipunku hoplity do ekwipunku Goliata. Właściwie porównałem same zbroje, bo ciężar włóczni Goliata jest bardzo wysoki w stosunku do włóczni hoplity. Gdybym go zastosował, łączna masa ekwipunku Goliata byłaby znacznie wyższa niż tego, który zaprezentuję. W każdym razie, korzystając z tej analogii, tarcza Goliata ważyła około 27 kg, hełm około 7 kg, miecz 3,5, nagolenniki 3,5. Tym samym łączna waga ekwipunku Goliata wahała się między 118 a 154 kg. Z uwagi na to, że masa ekwipunku opancerzonego żołnierza stanowi około 1/3 jego masy ciała, należałoby przyjąć, że sam Goliat ważył około 350 do 460 kg. We wcześniejszym fragmencie był podany również wzrost Goliata, który według tamtych miar wynosił 290 do 370 cm.
Tutaj powyżej zamieściłem przykłady dwóch pakerów, ich wzrost oraz ich wagę, z którego wynika, że góra z gry o Tron waży o 60 kg więcej od Pudziana, który jest zaledwie 30 cm niższy. Obydwaj są raczej silnej budowy ciała i zauważamy, że na każdy centymetr różnicy wzrostu przypada 2 kg różnicy w masie. Tym samym, skoro Goliat miał 290 cm wzrostu, to bez problemu mógł ważyć te 350 czy nawet 460 kg. Ale to tylko taki luźny przykład, aby lepiej sobie wyobrazić Goliata przedstawionego w Biblii. Tak jak mówiłem, w Biblii nie jest podany dokładny wygląd Dawida, jednak możemy go określić za pomocą poszlak. W pierwszej księdze Samuela 9:2 dowiadujemy się, jakiej postury był Saul. Miał on syna imieniem Saul, wysokiego i dorodnego, a nie było od niego piękniejszego człowieka wśród synów izraelskich. Wzrostem o głowę przewyższał cały lud. Czyli Saul, król Dawida, był najwyższym mężczyzną wśród Izraelitów, których było kilkaset tysięcy. Nie jest podany dokładny jego wzrost, ale można przyjąć, że najwyższy mężczyzna powinien mieć około 210 cm. Tym samym Saul miał około 240 cm wzrostu, być może nawet więcej. W tej samej księdze 10:21 mamy jeszcze raz przypomnienie wzrostu Saula. Jest to istotna informacja, ponieważ w 17:38, gdy Dawid zobowiązał się walczyć z Goliatem, Saul ubrał Dawida w swoją zbroję, włożył na jego głowę hełm z brązu i opiął go pancerzem. Przypiął też Dawidowi miecz na swą szatę i próbował chodzić, gdyż jeszcze nie nabrał wprawy. Po czym oświadczył Dawid Saulowi: nie potrafię się w tym poruszać, gdyż nie nabrałem wprawy. I zdjął to Dawid z siebie. W wersji oficjalnej twierdzi się, że zbroja była za duża na Dawida, ponieważ był on małym chłopcem. Jednak w takim razie należy się zapytać, dlaczego król, najwyższy człowiek swojego ludu, ofiarowuje akurat swoją zbroję małemu chłopcu? To nie widział, że Dawid jest małym kurduplem? Nie zdawał sobie sprawy, że jak założy na niego swoją zbroję, to go zgniecie? Przecież był królem, mógł kazać komukolwiek innemu dać swoją zbroję dla Dawida, dostosowaną do jego postury. Skoro tego nie zrobił i próbował Dawida ubrać w swoją zbroję, zbroję najwyższego człowieka w Izraelu, to znaczy, że Dawid musiał być podobnej postury. W tym fragmencie nie jest napisane, czy zbroja była za duża, czy za mała. Jest tylko napisane, że Dawid nie potrafił się w tym poruszać, ponieważ nie nabrał jeszcze wprawy. Co jest całkowicie zrozumiałe. Proszę sobie założyć na plecy ciężar 30 kg i próbować się w tym poruszać, albo jeszcze walczyć. Dla kogoś niewprawionego jest to po prostu bardzo niewygodne. Na dobrą sprawę Dawid mógł być nawet większy od Saula, ponieważ przeciętny młody człowiek jest szczuplejszy od dorosłego mężczyzny. Tym samym zbroja dostosowana do Saula mogła być założona na Dawida, nawet jeżeli był wyższy od Saula. Ale oczywiście nie mamy tutaj sprecyzowane, czy Dawid rzeczywiście był wyższy od Saula. Tymczasem nieco wcześniej w Biblii znajdziemy coś takiego. Saul odpowiedział Dawidowi: to niemożliwe, byś stawił czoło temu Filistynowi i walczył z nim. Ty jesteś jeszcze chłopcem, a on wojownikiem od młodości. Odrzekł Dawid Saulowi: kiedy sługa twój pasł owce u swojego ojca, a przyszedł lew lub niedźwiedź i porwał owcę ze stada, wtedy biegłem za nim, uderzałem na niego i wyrywałem mu ją z paszczęki. A kiedy on mnie napadał, chwytałem go za szczękę Biłem i uśmiercałem. Sługa twój kładł trupem lwy i niedźwiedzie. Nieobrzezany Filistyn będzie jak jeden z nich, gdyż urągał wojskom Boga żywego. Mi osobiście na lekcjach religii mówiono, że Dawid za pomocą procy odganiał lwy i niedźwiedzie, gdy te próbowały pożreć owce. Jednak w Biblii jest napisane, że Dawid gołymi rękoma zabijał dorosłe lwy i niedźwiedzie. A to jest ważna poszlaka, aby określić, jakiej postury musiał być Dawid. Oczywiście zaraz ktoś wyskoczy z argumentem, że on zabijał małe lwiątka albo niedźwiadki, takie jak przedstawione tutaj na obrazku, młody Simba albo Rafi, sepleniący gumiś. Jednak zapoznałem się trochę z tematyką lwów i niedźwiedzi i oto wnioski. Młode lwy nie polują, dopóki nie skończą minimum jednego roku życia. To po pierwsze. Chociaż w innych miejscach czytałem, że lwy usamodzielniają się, gdy ukończą 2 lata życia. Roczny lew jest niewiele niższy od dojrzałego lwa. To jest akurat lwica. Po drugie, nigdzie w Biblii nie pisze, żeby Dawid walczył z małymi lwiątkami. Tylko pisze, że zabijał lwy. Samica lwa waży od 100 do 160 kg, czyli średnio 130 kg. Samce ważą jeszcze dużo więcej, ale w przypadku lwów to samice głównie polują. Samce po tym, jak wyrośnie im grzywa, zajmują się innymi rzeczami, to znaczy zabijaniem młodych i chędożeniem. A samice polują i robią to w grupie. Także jeżeli Dawid nawet dorwałby jednego lwa i uśmiercał go, no to wtedy inne lwice podgryzałyby go od tyłu czy z boku, za nogi, czy za co by tam były w stanie złapać. Natomiast jeżeli chodzi o niedźwiedzie, to niedźwiedź brunatny staje się samodzielny po około 2 latach. W praktyce sama laktacja trwa 30 miesięcy. Średnia waga samic to 207 kg, a samców 389. W Biblii nie jest sprecyzowane, czy Dawid zabijał samice czy samców. I w takim przypadku mały chłopiec ważący, nie wiem, z 80 kg, jakby został pociągnięty łapą przez takiego zwierzaka, to by było po nim. Tymczasem w Biblii nie ma nawet wzmianki na temat tego, aby w trakcie walk Dawida z lwami i niedźwiedziami poniósł on jakikolwiek uszczerbek na zdrowiu. Czyli tym samym należy wnioskować, że był on nienaturalnie dużej postury. Teraz należy się zastanowić, ile mniej więcej mógł ważyć Dawid w takim razie. Tak się składa, że posiadam zwierzaczka, który jak się zezłości, można go porównać do drapieżnika. I taka malutka, słodka psinka waży około 30 kg, czyli około 1/3 masy mojego ciała. Natomiast jakby ktoś chciał zamordować tą psinkę, to wyglądałaby ona tak. Mimo że sam trenuję sztuki walki od kilkunastu lat, jestem w miarę wysportowany, psinka waży zaledwie 1/3 tego co ja, to nie miałbym najmniejszej ochoty zetrzeć się z nią w walce na śmierć i życie, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że mogłoby to się dla mnie źle skończyć. Jednak gdyby ta psinka była mniejsza, czyli mniej groźna dla mnie, różnica naszej wagi byłaby dziesięciokrotna, czyli oczywiście też byłbym wyższy, to wówczas myślę, że bez większych problemów byłbym w stanie pokonać taką psinkę w walce na gołe ręce.
Ale musiałbym być ponad trzykrotnie cięższy i pewnie jakiś metr wyższy. Natomiast Dawid, będąc młodym chłopcem, niewyszkolonym do walki, zabijał gołymi rękoma 130-kilowe lwice i minimum 200-kilowe niedźwiedzice, bez uszczerbku dla własnego zdrowia. Jeżeli przyjmiemy moją proporcję wagi, no to Dawid ważyłby 2 tony, ale pójdę mu na rękę. Załóżmy, że Dawid był przerośnięty od dziecka, inne dzieci nie chciały się z nim bawić, dlatego chował się ze zwierzętami. Od małego nie miał on zbyt dużego wyczucia w rękach i to zabił jakiegoś kurczaczka, gąskę, z którymi się bawił, baranka, świnkę, krówkę i w ten sposób w wieku 20 lat nabrał dużej wprawy w zabijaniu zwierzaczków gołymi rękoma. I w jego przypadku przyjmijmy, że wystarczyło, aby był pięciokrotnie cięższy niż lew albo niedźwiedź i wówczas bez uszczerbku dla własnego zdrowia mógł takiego zwierzaka załatwić. W takim razie Dawid powinien ważyć 5 razy tyle co lwica, czyli około 600 kg, albo 5 razy tyle co niedźwiedzica, czyli 1 tonę. No jakbyśmy go porównali do samca niedźwiedzia, to musiałby ważyć 2 tony. Jakby na to nie patrzeć, nawet najniższa z tych podanych wag jest wyższa od tej, jaką wyliczyłem dla Goliata. Jako że Dawid był młodym chłopcem, czyli najprawdopodobniej był szczuplejszej postury niż dojrzały mężczyzna, oznaczałoby to również, że musiał być wyższy od Goliata. W ten sposób siłą dedukcji, za pomocą informacji zawartych w Biblii, wychodzi nam, że Dawid był przerośniętym bydlakiem, który znęcał się nad zwierzętami. Co oczywiście i tak nie gwarantowało mu zwycięstwa z Goliatem, ponieważ nie szkolił się nigdy jako wojownik. Każdy, kto trenuje sztuki walki, zdaje sobie sprawę z tego, że wyszkolenie ma znaczenie i mniejszy może pokonać większego, jednak w przypadku samej walki Dawida z Goliatem, Dawid załatwił Goliata sposobem, pociągnął go z procy, więc na podstawie przebiegu walki nie można stwierdzić, czy był on mniejszy czy większy. Jednak te inne przykłady, które podałem, wskazują na to, że Dawid był większy od Goliata, a przynajmniej mu dorównywał posturą, jednak nie był szkolony do walki, był określany jako mały chłopiec, ponieważ nie miał jeszcze żony i dzieci. I z tego powodu nie był zaliczany do osób nadających się do walki na wojnie. W Biblii są jeszcze inne poszlaki wskazujące, że Dawid był przerośnięty. Po zabiciu Goliata Dawid podbiegł i stanął nad Filistynem, chwycił jego miecz i dobywszy z pochwy dobił go, odrąbał mu głowę. Dawid zaś zabrał głowę Filistyna i przeniósł ją do Jerozolimy, a zbroję umieścił w przybytku. Czyli Dawid wziął do ręki miecz giganta, odciął jego głowę, która ważyła od 25 do 33 kg. To tak jakby państwo próbowali nożem odciąć głowę świni, albo jeszcze większego gada. No raczej chłopiec małej postury nie byłby w stanie tego dokonać. Później wziął tą głowę ważącą co najmniej 25 kg i przechadzał się z nią. No i znowu trochę ciężka ta głowa jak dla małego chłopca. Pisze również, że zabrał zbroję Filistyna i umieścił ją w przybytku. I znowu trochę ciężko by mu było poradzić sobie z taką ciężką zbroją, jeżeli byłby drobnym chłopcem.
Następne poszlaki. Druga księga Samuela, 13:25. W całym Izraelu nie było człowieka tak pięknego jak Absalom. Absalom był jednym z synów Dawida. O nim wygłaszano pochwały, od stóp do głów nie było w nim skazy. Kiedy strzygł swoją głowę, a strzygł ją zwykle co roku, bo było mu zbyt ciężko i musiał się strzyc, włosy jego głowy ważyły 200 syklów według królewskiej wagi. Absalomowi urodziło się trzech synów i jedna córka. Nazywała się Tamar, była to kobieta o pięknym wyglądzie. Czyli dowiadujemy się tutaj, że Absalom, jeden z synów Dawida, strzygł się raz do roku, a ścięte włosy ważyły 200 syklów według wagi królewskiej, czyli wyższej niż te zwykłe sykle. W ten sposób ważyły one od 2,5 kg do 2,8 kg. Dobrze by było przeprowadzić eksperyment, ile ważą przez rok hodowane włosy. Ja jednak tego eksperymentu nie przeprowadzę. Zresztą nigdy w życiu nie lubiłem mieć długich włosów. Nie obracam się również w kudłatym środowisku, ale 2,5 kg raczej nie ważą włosy przeciętnego mężczyzny. Również należałoby tutaj domniemywać, że również dzieci Dawida były przerośnięte tak samo jak i on. Ale jeżeli Państwo lubią hodować kudły, to mogą przeprowadzić taki eksperyment samodzielnie. Również w drugiej księdze Samuela 21:19 dowiadujemy się, kiedy doszło do walki z Filistynami w Gob, Elhanan z Betlejem, syn Jaira, zabił Goliata z Gat, którego drzewce dzidy wyglądał jak wał tkacki. Na podstawie tego fragmentu w internecie powstała cała masa różnego typu dziwnych teorii. Jedni tam piszą, że Dawid tak naprawdę nie zabił Goliata, że zrobił to Elhanan. Inni twierdzą, że Goliat miał brata bliźniaka, który również miał na imię Goliat i to tego jego brata bliźniaka zabił Elhanan. Jednak w pierwszej księdze Kronik 25 dowiadujemy się, i była znowu wojna z Filistynami, podczas której Elhanan, syn Jaria, zabił Lachmiego, brata Goliata z Gat, a drzewce jego włóczni było jak wał tkacki. Czyli mamy tutaj wyjaśnienie całej sytuacji. Elhanan, jeden z czempionów Dawida, zabił brata Goliata o imieniu Lachmi. Jednak również Lachmi był dużej postury, ponieważ jego włócznia była gruba jak wał tkacki. Czyli skoro jeden z czempionów Dawida był w stanie pokonać takiego giganta, to sam Dawid, który przewyższał sławą wszystkich innych w Izraelu, musiał być po prostu od niego większy. Następnie w pierwszej księdze Kronik, w wykazie sławnych wojowników 11:11 dowiadujemy się, oto imiona bohaterów Dawida. Jaszoeban, syn Hakmoniego, dowódca 30, ten właśnie, który wymachiwał włócznią nad 300 zabitymi w jednym spotkaniu. Czyli kolejny czempion Dawida, który wsławił się tym, że w czasie jednego spotkania zabił 300 wrogów. Czegoś takiego również nie mogła dokonać osoba zwykłej postury. Dobrze wyszkolony wojownik był w stanie może zabić dwóch, trzech, może kilku, jakby mu inni pomagali, a ten zabił 300, no czyli musiał być po prostu zdrowo przerośnięty. Ale on był tylko pachołkiem Dawida. Następnie Benajasz, syn Joady, był mężem walecznym, wielkim w czynach, rodem z Kapsel. Pobił on dwóch synów Ariela z Moabu. On też zszedł do cysterny i zabił w niej lwa w dzień, gdy była śnieżyca. Zabił on także Egipcjanina o wzroście 5 łokci. Egipcjanin trzymał w ręku dzidę Grubą jak wał tkacki. Podczas gdy on poszedł na niego z kijem, wyrwawszy z dzidę z ręki Egipcjanina, zabił go własną jego dzidą. Po pierwsze mamy tutaj dziwną wzmiankę na temat śnieżycy w Egipcie, ale tym się będę zajmował w innym odcinku. W każdym razie Benajasz zabił Egipcjanina, który miał 5 łokci wzrostu, czyli 222 do 275 cm, którego włócznia również była gruba jak wał tkacki. Sam Benajasz poszedł na niego z kijem, wyrwał Egipcjanowi włócznię i zabił go nią. Tego również nie mogła dokonać osoba normalnej postury. Benajasz musiał być większy od Egipcjanina, żeby nieuzbrojonym pokonać wojownika i zabić go jego własną, bardzo ciężką włócznią. A Dawid oczywiście był większy od niego. Dodatkowo ten sam Benajasz zabił lwa. Podobnie jak w przypadku Dawida, musiał być przerośnięty, żeby tego dokonać. Dalej, zwycięskie wyprawy Amonitów, wojna z Filistynami. 21. W początku roku, w czasie gdy królowie zwykli wychodzić na wojnę, Joab poprowadził siły zbrojne i spustoszył kraj Amonitów, potem poszedł i obległ Rabba. Dawid natomiast pozostał w Jerozolimie. Joab zdobył Rabba i zburzył je. Dawid zabrał koronę z głowy ich króla, a waga jego wynosiła talent złota. Były też w niej drogie kamienie, włożono ją na głowę Dawida. Czyli Dawid nosił na głowie koronę giganta. Według tych przeliczników wag, których ja nie robiłem, tylko zostały one uznane przez środowisko badaczy Biblii, jeden talent równa się 60 min, jedna mina równa się 50 sykli, więc waga korony wynosiła od 34 do 42 kg. No i Dawid nosił ją sobie na głowie. Tym samym musiał być przerośnięty. Pamiętam jeszcze jedną poszlakę na temat Dawida. Pamiętam ją z jakiejś książki na temat Biblii lub z jakiegoś filmu na internecie. Jednak nie znalazłem jej w Biblii, być może ją przeoczyłem. Jeżeli ktoś z Państwa ją zna, to można zawsze umieścić w opisie pod filmem. W każdym razie chodziło tam o to, że któregoś dnia, gdy Izrael prowadził z kimś wojnę, Dawid wziął ze skarbca miecz Goliata oraz włócznię Goliata i za ich pomocą walczył z wrogiem. Miecz ważył około 3,5 kg, także to może nie jest dużo, ale w zasadzie takim ciężkim mieczem powinno się walczyć obydwiema rękami. Ale Dawid wziął również włócznię Goliata, która ważyła co najmniej 14 kg, być może nawet 25. I skoro był w stanie walczyć taką ciężką włócznią, która do tego była gruba jak wał tkacki, to również musiał być zdrowo przerośnięty. I w ten oto sposób dzięki Biblii dowiadujemy się, ile są warte słowa autorytetów duchowych oraz tytuły naukowe osób, które ich wspierają. Wystarczyło samodzielnie przeczytać Biblię, zajęło mi to kilka godzin, może kilkanaście, tylko w międzyczasie robiłem też prezentację i okazało się, że ktoś wywrócił przypowieść o Dawidzie do góry nogami. Jeżeli któryś z widzów uważa, że nie mam racji, to proszę bardzo, niech za pomocą Biblii udowodni, że Dawid, będąc chłopcem małej postury, zabił giganta Goliata. Może nawet skorzystać z pomocy jakichś wielkich autorytetów w tej dziedzinie. Nie powinno to być w końcu trudne, przecież każdy słyszał tą opowieść setki razy i wie, jaka jest prawda. Jednak ja, jak czytam Biblię samodzielnie, to nie tylko przypowieść o Dawidzie jest wywrócona do góry nogami, lecz niemal wszędzie natrafiam na rzeczy, które przeczą W doktrynie kościołów, i to nie tylko tego jednego katolickiego, ale też innych. Praktycznie wszyscy duchowni mówiący o Biblii całkowicie zmyślają. Dlatego ja w tej serii będę Państwu przybliżał, czego dowiedziałem się samodzielnie czytając Biblię. Także zachęcam Państwa do oglądania następnych odcinków. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.